Dwudziestego szóstego maja Soła Oświęcim zmierzyła się w wyjazdowym meczu z M K S-em Alwernia. Solarze na boisko wybiegli w składzie: na bramce Nowak, dalej Baluś, Sałapatek, Jamrus, Paw, Janeczko, Stemplewski, Mika, Jasiński i Niewiedział. Pierwszą bramkę w tym spotkaniu Soła zdobyła w piętnastej minucie. Rzut wolny, Stemplewski i piłka po koźle wpada do bramki. Trzy minuty później na dwa do zera gola mógł zdobyć Stemplewski po rzucie rożnym wykonywanym przez Niewiedziała. W dwudziestej minucie niewiele z rzutu wolnego przestrzelił Lichota. Cztery minuty później przepiękną bramkę na remis zdobył Paweł Łukasik. W trzydziestej pierwszej minucie ładnie przymierzył Tomasz Lichota i Nowak z najwyższym trudem obronił ten strzał. Alwernia atakowała dalej, ale bramkarz Soły był na posterunku. W trzydziestej szóstej minucie sytuacji sam na sam nie wykorzystał Niewiedział. Kolejnej setki nie wykorzystał Mika, trafiając w słupek. Chwilę później Mika znowu nie wykorzystuje wyśmienitej okazji do zdobycia bramki. W drugiej połowie pierwszą okazję do zdobycia drugiego gola zmarnował Stemplewski. Prowadzenie Soła objęła w pięćdziesiątej siódmej minucie za sprawą Bartłomieja Jasińskiego, który ograł obrońców i przerzucił piłkę nad Chuderski. Trzy minuty później trzecią bramkę dla gości znowu zdobywa Jasiński. Pod koniec spotkania Adam Janeczko mógł zwiększyć prowadzenie dla Soły, ale fatalnie przestrzelił na pustą bramkę i mecz zakończył się wynikiem trzy do jednego dla gości.
Wyszliśmy na ten mecz po to, żeby go wygrać. No, nie ukrywam, że byliśmy nastawieni bardzo bojowo i ofensywnie. Założenia były takie, że wychodzimy na boisko po to, żeby zdobyć trzy punkty. W naszej sytuacji każdy punkt jest bardzo ważny. Do każdego meczu podchodzimy w ten sam sposób. Po prostu wychodzimy na boisko z pełnym zaangażowaniem i e, chcemy go wygrać, każdy kolejny mecz.
Liczyliśmy na to, że jesteśmy w stanie ten mecz wygrać, mimo wszystko wygrać. Graliśmy bez pięciu podstawowych zawodników. Wspomnę tutaj Pawła Jajkę, Tomasza Jasieczko, Mateusza Knapika, Wojtka Jochymka, Tomka Siemka. To jest pięciu zawodników, którzy po prostu dzisiaj wygrali w meczu i być może ten wynik byłby zupełnie inny.
Na pewno twardo pokazała, że na swoim boisku jest ciężkim przeciwnikiem, ale jak pokazał mecz, jesteś, byliśmy lepsi i wygraliśmy zasłużenie, bo przynajmniej mieliśmy trzy setki, które powinniśmy wykorzystać i tak jak mówisz, powinno być cztery jeden do przerwy i, i grać spokojnie. Kluczem na pewno była druga połowa, gdzie wyszliśmy naprawdę, naprawdę, nie wiem, można powiedzieć, zdenerwowanie po tej pierwszej połowie, gdzie, gdzie no, po tych paru setkach po prostu to nic nie chciało wejść. Wzięliśmy się do roboty i druga połowa była już inna. Była, na pewno była skuteczniejsza. Ale skupiamy się na kolejnym meczu, który jest, jest za tydzień i który musimy po prostu znowu wygrać, znowu wygrać, żeby zrobić kolejny krok ku awansowi. Cały czas jest rywalizacja, czy jest to na treningu, czy jest to na meczu. Każdy musi do tego podchodzić profesjonalnie, każdy musi podchodzić na sto procent. Czasami niektórzy, niektórzy mają po prostu zmęczenie, trzeba dać po prostu szansę innym, inni ją wykorzystują, następnie wskakują, także cały czas musi być rotacja.